Czesio, no obóz w, peł- w pełni, ty nie trenujesz z drużyną, ale wreszcie pierwszy raz od sierpnia yy, po tej twojej diagnozie problemów kardiologicznych, yy, no możesz cokolwiek robić, czy na siłowni, czy tu na boisku z piłką, czy biegać, no to na czym yy, stoi to teraz wszystko z tym twoim stanem zdrowia?
W poniedziałek, tydzień temu byłem u kardiologa. Dostałem pozwolenie na zwiększenie troszkę obrotów. Wcześniej mogłem pracować na tętnie do stu, czyli tak naprawdę to jest marsz, spacer.
Spacer.
Dziś już to mo- mogę troszeczkę więcej, troszkę truchtać, trochę bawić się z piłką, na siłowni przede wszystkim więcej rzeczy zrobić. To mnie cieszy, ale minusem tego wszystkiego jest to, że jeszcze mam niestety, ale trzy miesiące przerwy, ponieważ jest jeszcze wzmocnienie, czyli ta blizna na sercu jest mniejsza, idzie to w dobrym kierunku, ale to jeszcze wymaga trochę czasu.
Czyli co, tak liczysz, że w maju będzie można powoli na te najwyższe obroty wskakiwać?
No myślę, że, że fajnie by było, jeżeli by była taka diagnoza, że, że w maju będzie wszystko ok. Ja jestem pozytywnie do tego nastawiony. Też po tym, to co teraz usłyszałem od doktora, troszkę mnie uspokoił. No z niecierpliwością czekam, no ale gdzieś dzisiaj już mogę parę rzeczy tutaj sobie wykonywać, sam pracować, więc to też troszkę mój głód zaspokaja, ale to i tak nie to, co, to, co normalnie w stu procentach mógłbym robić.
Zostaw tą windę, zostaw tą, tą windę w spokoju. Dlaczego nie chcesz schodami iść?
Nie ma co się męczyć przed meczem.
Przed meczem, no właśnie. Zostałeś w ekipie juniorów dzisiaj.
Ale tu dużo osób jest, nie?
To prawda.
Nie wiem, no wczoraj nie zagrałem za dużo.
Musisz walczyć o skład.
Tak jest ciągle.
Kalecio w gazie.
Dzisiaj y, obserwowałem, jak chłopaki właśnie y, mieli bardzo ciężki trening, mieli emki bieganie y, i wpadł mi w oko jeden zawodnik, Daniel. Y, mimo ciężkiej pracy, mimo sprintów, y, był naprawdę zmęczony, ale bardzo dokładne wrzutki dawał i to mnie cieszy i mam nadzieję, że w lidze y, będzie tak samo powtarzał i będzie na tych samych obrotach pracował.
Kalecio nie jest jedyną moją konkurencją.
To prawda.
Zobaczymy, nie?
Simao jeszcze na przykład.
No Simao, Howie, Piotrek. No prawie pół składu, nie? No pół składu gra na prawej stronie, no to trzeba poradzić.
Trener drzwi trzyma.
Trzyma torbę dzierży w dłoni z koszulkami. Wziął wszystko trener, bo jakby tak zawodnicy
Cały czas mi mówiłeś, że jakaś rocznica była wczoraj.
No właśnie, warto, chciałem to też przypomnieć teraz. Wczoraj minął równy rok, ponieważ ogólnie wczoraj Miłosz wysłał mi na takiej aplikacji Snapchat, Snapa.
No, ktoś tego jeszcze używa?
Sporo osób, sporo, bardzo dużo. I ogólnie wczoraj wysłał mi, bo tam takie są przypomnienia i że równy rok temu coś było. Ja patrzę, zaglądam, a tam ten film legendarny, teraz możesz go wkleić.
Burgery. Tak, są robione.
Burger.
Burgery.
No było. Czujka się zapaliła.
No, czujka się zapaliła.
Alarm przeciwpożarowy i działo się tutaj w apartamentach Bristol.
Chcę przypomnieć, że to nie była godzina osiemnasta, tylko dwudziesta trzecia.
No, już
Ja wtedy pamiętam, wracałem od Manola z Kozetki i Piotrek do mnie mówi, co wy tam? Nie będę teraz mówił, bo wy Maciek to musiał wypipkać. A ja mówię, nie wiem, ja u Manola byłem. I wchodzę do naszego pokoju, zaczadzone całe.
zadymione.
No.
Siwo.
I tylko patrzę i patelnia, nie? A oczywiście Miłoszek nasz głupiutki nie pomyślał. I nie użył żadnego masełka, nic. Okapu nie włączył. Tak się zdarza, nie? Ale człowiek się uczy na błędach. Już w tym roku nie robi burgerów.
Ale ta ksywa burger gdzieś tam się do Miłosza przylgnęła, że zostało.
Tak, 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 ale... Znaczy ludzie zapomnieli o niej. Ale teraz, jak jesteśmy na obozie w Busku, no to już trzeba było przypomnieć, tak? Emotka burgera została na grupie na Messengerze U dziewiętnaście.
No rzeczywiście.
No.
Nawet dzisiaj wrzuciłeś ją.
No tak, tak, ja to przez przypadek nawet nie wiedziałem. Bo byłem u Manola i nagle patrzę, Misiek mi pokazuje, że emotka i wczoraj.
No i
Co? Nogi zmęczone? Bo tak dzisiaj solidnie, dzisiaj ile godzina siłowni, półtorej godziny na boisku, teraz mecz.
strasznie, strasznie, ale no ale to większość mi się wydaje, że przez tą siłownię, ponieważ na siłowni są duże obciążenia i no i po prostu tak jest, że nogi są zmęczone, a, a tam na boisku pobiegać takie rzeczy, no to to normalna sprawa, nie?
No.
Trening jak trening. Staruchy dostały wolne,
No właśnie.
grają w Brawl Stars. Masz drużynę jedną i drugą i musicie zabić tą przeciwną drużynę, nie? I tam przejąć na telefonie, na telefonie, online.
Ale to jest na kompie jakimś, czy gdzie to? Na telefonie, no.
I tam grają ludzie z całego świata, no. Ja kiedyś to grałem, ale to tak z trzy cztery lata temu, teraz to nie modne, no ale że
A że staruchy.
mamy Tomasza Wrozę dwadzieścia jeden lat, Mateusz Otrębski, no też starszy, nie pamiętam już ile ma lat, bo nie znam jego wieku, ale starszy człowiek, już włosów nie ma prawie, że no to też dalej w to grają, nie? I jak przychodzę zawsze do Manola tam do pokoju, to zawsze jest poczekaj chwilę, nie? I
Gramy z Koroną Kielce U dziewiętnaście. Solidna drużyna z C J-ki, więc pobiegacie.
no solidno, zobaczymy, zobaczymy, młodzi.
Może nawet będzie ciężej niż wczoraj. Z Buskiem.
Mo, według mnie będzie ciężej, ponieważ młodzi są zawsze wybiegani i oni zawsze będą walczyć.
Tak jest, wybiegani, wytrenowani, poukładani. No to zobaczymy.
A tamci wczoraj to po dwóch bramkach to już odechciało im się grać i mogło się skończyć nawet osiem zero.
Już się kłócili ze sobą.
Tym samym ustawieniem lecimy co, co pierwsza drużyna, nic się nie zmienia. Zmieniają się tylko personele. Proszę tylko o jedno, żeby nam się fajnie grało, przyjemnie grało. To te stałe fragmenty gry. Chłopaki, to co weźmiecie, to weźcie, a reszta do tej torby mojej. Macio? Tylko tak z koszulki się prezentują na tym dronie.
cztery do sześciu trenerze sparing juniorów starszych z Koroną Kielce, z drużyną solidną z Celiotkiem. Taki wynik niecodzienny i co można powiedzieć?
No, w tym pierwszym fragmencie gry dzisiaj też mieliśmy pewien plan na ten, na ten mecz, ze względu na to, że wczoraj był sparing, dzisiaj był sparing, to musieliśmy naszymi chłopakami porotować i, i dać te gdzieś mniej więcej dograć tym chłopakom, którzy, którzy wczoraj mieli tych minut mniej. No, no, to było widać.
No ten pierwszy fragment, jak grali ci powiedzmy czwartoligowcy, no to mieliśmy przewagę i, i dwa, no powiedzmy dwa zero.
O, było, tak jest, było trzy zero dla nas i, i trzy dwa, później trzecia wpadła, było, była to przewaga, no a później systematycznie wiadomo, jak zmienialiśmy i wpuszczaliśmy naszych chłopaków dwa sześć, no to, no to gdzieś tam oni dostali, dostali fajną lekcję z takim silnym przeciwnikiem, no bo było widać, że te warunki fizyczne to, to było nawet w pierwszym etapie, graliśmy naszymi tymi najstarszymi chłopakami, no to było po stronie Korony, ale tak jak mówię, no fajne doświadczenie, fajny mecz na tempie i, i fajna lekcja dla tych naszych chłopaków dwa, dwa sześć, którzy później powchodzili.
Jak to mówią, tradycji musi stać się zadość, to nie? Przynajmniej jeden raz.
Przyszliśmy na Vivaldiego.
Przynajmniej jeden raz. Zerknąć, zobaczyć, warto to zobaczyć, naprawdę, posłuchać.
Kurde, tu widzę Rada Starszych.
Posiedzenie, posiedzenie zarządu.
Posiedzenia jakieś rozmowy. Cześć Maciek.
Co się robi wieczorami w Busku?
Rozmowy.
Eee, rozmowy, karty, Makao jakieś.
Mandarynki. No, Makao.
Wojna.
Wojna Makao.
Tak, wojna. Jeszcze szejki proteinowe o tej godzinie nawet są. Mandarynka jeszcze wleci. Tu jogurt jakiś kolega je.
Kto, naj, kto najlepszy w wojnę, bo chodzą słuchy, że golo.
Wojna ja.
Tak.
Tak, tak.
Wojna ja.
No, w Makao, w Makao Piotrek.
Powiem, by się cała drużyna zebrała, to i tak gol będzie najlepszy.
Makao.
W Makao jest Piotrek najlepszy, na pewno, nie?
Ale Weronika to jednak Simao, bo on tam dużo myśli, dużo liczy.
No, myśli, liczy i w ogóle. Ach.
Masz to
To zadowo- zadowoleni, że trener dał wolne?
No.
Tak, ale trochę zawiedziony byłem, że tej siatkonogi nie było jednak. Bo chciałem tam z Piotrkiem pogadać.
Ja chciałem posłuchać, jak Piotrek na mnie krzyczy, że mi nie idzie.
Chciałem, chciałem posłuchać po prostu jak się na mnie drze, że no po prostu mi nie idzie, a on jest, on jest najlepszy jak zawsze.
Piotr jest najlepszy w środku?
Maćku, pytanie do ciebie.
Kurde, ściście muzykę, to będzie lepiej słychać pytanie.
To włączymy.
Dobrze. Nie, bo ja mam słabą, ja mam słabą kamerę po prostu, wiesz, nie
Trzynasta kolejka.
Teraz masz live i teraz już...
mam mikrofonu.
Teraz jest live, także słuchamy.
Trzynasta kolejka, ale jakiego sezonu?
Trzynasta kolejka, sezon dwanaście trzynaście.
Uuu.
O to proste.
No.
No już, okej.
Z kim grał wtedy Rozwój? I jaki wynik był? I kto strzelił?
Sezon dwanaście trzynaście.
dwanaście trzynaście. Mhm.
A pokaż ciekawe.
Czyli druga liga zachodnia.
Zgadza się.
No, no zgadza się.
Mhm. Dobry trop masz. Mhm.
Czekaj, yy, osiemnaście drużyn, czyli siedemnaście kolejek w pierwszej rundzie. Ostatnia kolejka była na Elanie, szesnasta była z Turem Turek, piętnasta była w Zdzieszowicach.
Ale nie mów tak głośno, bo Piotrek ma jeszcze parę pytań, a ty mu skasujesz wszystko.
A ty mówisz wszystkie pytania teraz.
Czekaj, piętnasta była w Zdzieszowicach.
Ty mu, ty mu zabierasz wszystkie pytania.
Nie, to jest trudne.
No i już okej.
Czekaj, trzynasta kolejka.
On już
Muszę trzy pytania.
Mnie się wydaje...
odpowiedział pytanie za milion, ale za pięćset jeszcze nie zgadł.
Mam trzy, trzy pytania już muszę wykreślić, no.
Mnie się wydaje... Mnie się... Mnie się wydaje, ale tu nie mam pewności, to tak trochę po omacku. Jakbym miał powiedzieć...
Mhm.
Mm.
Podpowiem, że to był dwudziestego października, wiesz?
Nie, nie, albo, albo, albo dwudziestego października.
dwudziestego października, no. To ci pewnie dużo podpowiem.
Ja bym powiedział albo cztery dwa z Rakowem po hat-tricku Tadzia Tyca, albo zero jeden w Wałbrzychu.
Około trzystu kibiców będzie na meczu było.
Ale to po, powiedziałem, czyli się... Czyli tu nie ma poprawnej odpowiedzi?
No dobrze powiedziałem, no, ale z Wałbrzych, Wałbrzych, jeden zero, jeden zero.
Wałbrzych.
A chciałem się spytać...
Mhm.
Daniel Zinke chyba strzelił.
Tak.
Wiesz co, jesteś nieomylny.
Tak.
Tak, no, ja nie jestem w szoku, nie?
Ja ci chciałem spytać o Raków, ale już mi odpowiedział o to pytanie.
No, nie jestem w szoku.
No,
Tadek Tyc, hat-trick.
A kiedy to był mecz?
Pamiętam, że dałem tytuł do sportu Pan Tadeusz.
O,
O.
No proszę bardzo.
tematyczny.
No.
Hmm?
Jeszcze jakieś pytania?
tak, będzie jeszcze pytania. To w takim zrobimy dwudziesta czwarta kolejka.
Ja pierdzielę.
Bo ja będę trzymał kamerę. Czyli lepiej się czujesz jednak za kamerą.
I też jest około trzystu kibiców.
Dwudziesta czwarta kolejka.
dwudziesta czwarta kolejka, sezon dwanaście trzynaście.
O, druga liga.
Podpowiem, że mecz był o godzinie siedemnastej.
<laughs> Dodam, dodam, że sędzia miał czarne buty.
O, druga liga zachodnia.
Dwudziesta czwarta kolejka, moment, bo to trzeba policzyć.
No dobra. Jestem sam.
E, jakbym miał teraz powiedzieć, dwudziesta czwarta kolejka to by było dwa jeden z M K S-em Oława.
Znaczy się, je, o cię
A kto strzelił? A kto strzelił?
Nie, nie koniecznie.
kubaty.
Czekaj. Ale wie, wie, wiecie, co to był za mecz? Dla byłego masera Maćka Mozesa była kołyska wtedy. Dla jego syna, co teraz gra w dwa trzynaście.
Ja to pamiętam. Byłem, byłem na
Macia, Macia.
Maksia.
tym, byłem na tym, byłem na tym, byłem na tym meczu.
Już ty jesteś jego trenerem zresztą. dwa jeden było, ale kto strzelił?
Hmm.
Nie pamiętam.
To strzelaj, krągły. Pewnie nie trafisz.
No kto mógł strzelić? Gielza mógł strzelić.
Tak.
Kto mógł strzelić? Nie wiem, Maciek Wolny mógł strzelić.
No.
<laughs> Jeszcze jakieś pytania?
Mi się wydaje, że on to wiedział od początku, tylko chciał takie trochę, bo
Tak.
Nie, nie, nie.
Na tym filmiku.
wziął się za...
Trzeba było tą głęboką szufladę umysłu gdzieś otworzyć, no.
A, troszkę stresie.
Kaleciu, jakaś historia? Bo ta z niedźwiadkiem jest małym hitem.
Kurde, mam jeszcze, mam kilka jeszcze w zanadrzu, ale to może być, mo, tak, tak, ale
Kilka historii było w stanie, tak gdzieś tam
Ale
to
słyszałem, no.
y, na dziesięć dziewięć nie możemy mówić, więc jedno możemy.
powiem może taką, e, tak, no to może taką powiem, e, z mojego, to jest e, ży- historia z mojego e, życia, przygody piłkarskiej. E, dokładnie, nie, no
Kariery, no nie mówmy.
A jeszcze, a o balkonie było też niezła.
przygody. Ale to, to zostawimy coś jeszcze, jakiś tam inny okres, nie?
To trzeba wyciąć i tam dodać, że to była kariera.
E,
Znaczy, że jest kariera cały czas.
Jest dalej.
e, więc e, gra, bo ja e, zaczynałem też swoją przygodę z piłką w Sprincie Katowice u trenera e, Pawła Śledzkiego.
Niesamowita kariera.
Jak Kacper.
E, tak, no i tam e, większość okresu spędziłem na, na hali, oczywiście. No patrząc na moje umiejętności techniczne, to widać to.
Gołym okiem.
E,
A to nikt nie ma wątpliwości w ogóle.
<laughs> no i e, jechaliśmy akurat, to był turniej na Słowianie, na Zawodziu. E, no i ja tam za dużo nie grałem, no bo grałem z takimi osobami jak właśnie Kasper Tabisz czy Jan Biegański, Olek Biegański, Kajtek Kunka, no też Robert Woźniak, no i...
Ja.
Ja tam, ja tam dużo po prostu nie grałem, no i była taka sytuacja, ja może
To nie jest przypadek.
Jak było lepsze?
wstanę. E, <laughs> była taka sytuacja, że e, no siedziałem na ławce standardowo, bo tam chłopaki grali. E, no i, i wygrywaliśmy tam chyba, nie wiem, może, nie wiem, wygrywaliśmy może tam, nie wiem, jakoś dwadzieścia zero czy coś takiego, nie? No i nagle trener do mnie mówi, że Daniel, idź się grzej. Jak ja to usłyszałem, to po prostu wpadłem w taki, wiesz, taki trans, nie, że no mówię, kurde, wchodzę, nie, no to się grzeje. No i poleciałem do linii, szybko zacząłem jakieś wymachy robić, tu coś, skip, nie? Taki, no mieliśmy, mieliśmy tam może, nie wiem po ile, no to była podstawówka, nie? No i zacząłem jakieś skipy robić, coś tutaj, nie? No i trener mówi, Daniel, wchodzisz, nie? No i mówi, Jezus Maria, no tam nie było żadnych pozycji, no to wleciałem na środek boiska, stanąłem i nagle patrzę, leci do mnie piłka, nie? No to mówię, kurde, przyjmuję ją, jakoś tu się obracam tym swoim takim tempem powolnym bardzo, nie?
Na strzałkach, na strzałkach.
Na strzałkach. Zaczynam biec z piłką, nikt do mnie nie podchodzi.
Ale R dwa jest zawsze włączone.
Nikt do mnie nie podchodzi, no to zaczynam ich kiwać, no i kiwam jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, patrzę nagle bramkarz, strzelam, gol, nie? Zaczynam się cieszyć, obracam się, patrzę, a wszyscy tak się na mnie patrzą, jak na jakiegoś, no, no idiotę.
Byliśmy.
Sędzia stoi koło mnie z gwizdkiem, taki zmęczony, oddycha jak ten, aż tak i, i tak nagle mnie, gościu, tam był faul wcześniej. Sędzia gwizdnął, ja byłem w takim transie, tego nie słyszałem, kiwnąłem czterech, strzeliłem bramkę, no ale...
Głupia tu biega za tobą gwizda, a ty nic.
No. Tak, no i to jest właśnie taka historia też ciekawa, moim zdaniem.
Moim zdaniem też.
Moim zdaniem tak. I to jest właśnie jego miłość do piłki, że się nie chce jej pozbyć, no.
No.